Yo, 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 w kolejnym odcinku Mike Minecraft na wesoło. I tak, <clears throat> teraz gramy sobie na trybie survival. Przedtem były zamki, teraz mamy survival. Na razie jestem sam, potem zamierzam jakieś serie z kimś nagrać. Czyli odcinki z kimś. I tak, kto gra na tym serwerze? Oczywiście gra Onimek, Nodi, Banano, Case czterdzieści sześć X, deidaraPLN, czyli ja. Tak, co zrobić? Na razie pokażę wam domki całe, wszystkie ekstra. Wywalone w kosmos oczywiście. Znów serwer. Jezu, Minecraft mi skraszowało. Czyli znów muszę powgrywać mody od początku. Czy tam M C spaczowałem raczej te teksturki. Mi teksturki poszły w piździel. Musiałem, wiecie co, M C patrzyli do przodu. Tak, tu jest domek Nodiego. Może idzie tutaj jakiś potwór. Dobra, nie idzie. Co on tutaj ma? On tutaj się właśnie buduje. A ty, ile on ma w ogóle potworów naspełnionych? Tu jeszcze jeden idzie. W ogóle. Dobra, zabity. On tu w ogóle ma magazation. Ła. Co on tam ma? Żydów. Jak już ma diaksy, Żydowa jedna. W ogóle wszystko tutaj ma. Już ma diamentowe. Boże święty. Ja ledwo co grałem. A, jestem złodziej. Dobra, co to jest? Puste ma. Biedny jesteś, Nodi. I tak, to jego chacjenta. Coś on tutaj jeszcze budował, bo tutaj widziałem jakieś dziury. Pokopał. Trollololo, to chyba jakaś ma kopalnię. Bodajże. Bodajże chyba tak. Aż do samego dna. Dobra, nie będziemy tam już się zagłębiać. Chodźmy na... do przodu. Kurde, cholerny deszcz. Jakbym miał Optifine'a, to już to bym, kurde, posuwał ten deszcz. O Jezus, jest kliper, widzę tutaj. Pada muchomorka. Nie wybuchaj. Bo mnie Nodi zabije. Dobra. Giń, poczwaro. Giń. Giń. Dobra. Super, że zginąłeś.
I tak, teraz przejdziemy, o Jezu, następny. O Jezu, jeszcze różowy koleś. Fuck. O fuck, ale masakra. Home. Dobra, uff, udało mi się. Dobra, on se tam naprawi tam. To ja nic nie zrobiłem. I tak, tu jest mój domek i banano. Zamierzamy zrobić sztucznego, nie kutasa, tylko tego, no. Mm, to ten taki dom, ten, te drzewko takiego. Sztuczne drzewko dżunglaste, czyli domek w kształcie drzewka dżunglastego, który będzie wyglądał jak drzewko dżunglaste. Mm, czyli wiecie, o co chodzi. I tak, co tam dalej jest? Tam dalej jest dom Kejza. Czyli Rogala, Romana, jak to woli go nazwać. Co on sobie tam w ogóle pobudował? To jest ciekawe, to w ogóle jakaś abstrakcja chyba jest. O, już Endermana słyszę. A co on tutaj ma w ogóle? O, miam, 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 wełna, wełna, wełna mi się... Nie, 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 nie! Ups! O, fuck. O, fuck. Dobra. Home. Jeszcze raz. Aż mnie zlagowało. Szczerze powiedziawszy, masakra. Trzeba będziemy to odbudować. On nas zabije. A ten odcinek miał być taki piękny. Jezus! Różowy kutas. Won, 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 won. Dobra, już poszedłeś spać. Super, cieszę się. Kurwa. Kurde, ty zjeżdżaj tam na dół. Dobra, jest spokój, na szczęście. Mamy trochę spokoju. To, to się węglem załatwimy. Dobra, ten zabity. I ten też. Kurde, co ja... Ups, i się trochę porozwalało. No, on sam zase zginie. Powiem wam tyle, że... Że coś schodzi. O nie! O nie! O, ty, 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 ty. Jeszcze jeden? Ile tych będzie? Dobra, zrobimy tak, że my tutaj powklejamy ci tutaj Roma, Roman, Roman, ja to wszystko naprawię, ja to wszystko naprawię. Nie bój żaby. Tabliczkę mamy, mamy tabliczkę. Cobblestone'a mamy, mamy cobblestone'a. Kurde, nie wiem, co tam miałeś w ogóle. Czy się wszystko da naprawić? Dobra, nie wszystko, nie, nie wszystko da się naprawić. Coś tutaj miałeś ciekawego? No nie miałeś.
Boże! Następny pan przyjaciel do ściskania. Dobra. Teraz mi na gwałt kobel potrzebny. I tu ci Roman zara wydobędziemy kobla. Ja to wszystko naprawię, nie bój żaby. Choć nie wiem, czy ten odcinek w ogóle obejrzy. Lepiej, żeby nie obejrzał, bo mnie wtedy nie zabije. On tam miał workbencha, ale tam jeżeli by był, jeżeli by był workbench, by gdzieś tu wyleciał. A tam chyba zie-, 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 ziemia była. Kupa ziemi było. Tam jest zombie, dobra, to się resz-, reszta się tam spali. O fuck. Y, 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 y. Cobblestone. Pyk. To było jakoś, powiem wam tak, o, jakoś tak to było. To była tabliczka, pyk. Tabliczka i tabliczka, wszystko naprawione, dobra, spadam. To był dom Kejza. No i na razie to byłoby tyle. No to jeszcze poskleję tę dziurę. To jakoś ładnie wyglądało na tym serwerze. Masakra na razie jest. Hmm, tutaj było takie tajne zejście. Pyk, pyk, pyk. Też. No zdejmuj się tutaj, pyk. A to się zrobi tak naturalnie. Czyli pyk. No dobra, to już tak do końca, o, akurat. No, no też usuniemy. I dolina jak ta lala, tak można powiedzieć. Dobra, co w tym odcinku tutaj zrobić? Bo to już dom cały pokazałem, wszystko pokazałem. W ogóle trzeba jakieś wiksy podwalać na tym serwerze, pobudować jakiegoś różowego klipera jak na masakrze. Dobra, nie będziemy ściągać z masakry. Yy, tak, tu jest skrzynka Bartka. Ja bym zrobił sobie tak. Ja bym zrobił wiadereczko. Wiadereczko, dobra rzecz. To na razie to, co mi niepotrzebne, to sobie tutaj... O fuck, fuck. Skąd ja mam jeszcze jedną? A, bo ja padłem przecież. Dobra. Te moje całe przedmioty to, to sobie tutaj wezmę. To sobie założę. Pyk. I co by to, co to, to, to ma? Tutaj ma dżunglas, te wszystkie to trzeba w ogóle przetopić. Bo jak to tak to... O, ten wągiel to w ogóle zamienimy zaraz na patyki.
Dobra, pięknie. No jest nie to. Super, już się cieszę. Weźmiemy sobie wodę, zrobimy sobie źródełko. I zrobimy farmę. Ale na razie nie widzę, żeby mieć w ogóle jakieś... Na... O Jezus. Zielony ogórek. Kontratakuje. A masz, dziadzie wąsaty. Nie myty. Nie myję się pod pachami. Dobra, dziękuję, dobranoc. Tu w ogóle też wybuchł pewnie. Hmm, dwa wiaderka by się przydały. Kurde, będę musiał kursować dwa razy. Lipa, szczerze powiedziawszy. No jest. Teraz pod te górki. Boże święty. Odwaliłem sprawę. I tak, jak zrobimy farmę, to tą farmę rozrośniemy i może w międzyczasie dokończę sobie domek. Bo tu widziałem, banan zaczął robić drugie piętro, czy tam dach, nie wiem co to jest, jakaś abstrakcja pewnie znowu. I tak tyle nagrywamy, niech się więc nagrywamy. Nie chcę, żeby ten odcinek był taki długi. Bo będzie nieprzyjemnie, jak będzie taki długi. Dobra, zrobimy tak, pyk, tutaj mamy łopatę. No, łopatę to takie miejsce dogodne, czyli tutaj. Klip. To w ogóle bliżej jest? To jest w ogóle bliżej, ale to się stromiej wchodzi. Czyli jeden pies, szczerze, tak powiedziawszy. Ale ja mam zajebistego pomysła. Takiego pomysłu to miał, nie miał nikt. Po prostu nie miał nikt. Zobacz ta ludzie i się ciesz ta. Patrz, patrzcie, patrzcie, patrzcie. To ja wchodzę, zrobię sobie Geronimo. O, właśnie trzeba zrobić Geronimo. Wombo combo. Tylko żeby się nie rozwalił. Dobra, dupa się rozwalę. O fuck. Odwaliłem. Miałem iść po wodę. Dobra. To zrobimy tutaj. O, tak, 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 tak. Dobra, dupa nie będzie. A będzie, jep. I pod wodą, teraz patrzcie. Pyk, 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 home, działa wszystko. Te pluginy są boskie. Aż mnie zmula. Nieskończone źródełko wody, na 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 na. Dobra, zjedzmy sobie, zjedzmy sobie tego stejka zombiaka.
Bardzo pożywny. I tak. Ej, tak, jakie to mam w ogóle nasiona? Y, żadnych. Y, jedno. I y, trzcina. I y, coś jeszcze? No nic więcej. Nic nam niepotrzebne do szczęścia. Tylko mączny ko-, mączkę kostną rozwalimy, znaczy rozmielimy sobie ładnie. I tak. Trzeba to ładnie rozplanować. Ach, chuj tam. Zrobimy tak. Dupa kobla nie mam. Dobra, zrobię, dre-, zrobię z drewna. Na bogato. To w ogóle jak łopata wygląda, ale spoko. Ja się nie mieszam. Tak sprawa. To w ogóle tak na cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. O Boże, poszło i w tą stronę. I pyk. Zrobimy sobie tak, pyk. Mączkę kostną. Pyk. I dziękuję. I od razu trzy nasionka. Tak, pyk, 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 pyk. Ale jestem boski. Ja pierdolę. Pyk, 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 pyk. I nie ma. No akurat. Starczyło, szczerze powiedziawszy. Dobra. Ta farma będzie taka. A nie inna. A nie inna. Dobra, to zrobimy tak. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, wystarczy. To za dużo to niezdrowo. Pyk. To wiaderko tutaj. To w ogóle mam moje drzewa dżunglaste. To sobie zamienimy. Dokończymy jakże tą piękną górę. I chyba sobie skończę odcinek. W ogóle jak on tam wszedł na górę, ten cwaniak cały. Dobra, zrobimy tak. Pyk, pyk, pyk. Dziękuję, dobranoc. Dokończmy tą górę. Mm, mm, mm. To tu się pochodnie przydały. O, pięknie zrobiłem naprawdę. Jestem z siebie dumny. O, deszcz chociaż yy, przestał padać.
Ups, nie starczyło. Dobra, pyk, pyk, pyk. Gdzie mamy naszego, naszą łopatę? O Jezus. Dobra, myślę, że nie mam pochodni, ale mam pochodnie. Dobrze. Nie wiem, po co jest ta ściana. A, bo miał taki zarys, żeby w ogóle zrobić dwa wejścia i to w ogóle będą dwa inne pomieszczenia. Ho, ho, ho. Dobra. Bijmy sobie na górę. piętnaście minut nagrywam. Boże święty, jak to długo. I tak. I będziemy sobie rozświetlać. Żeby to żadne ustrojstwo się nie pospełniło. Pyk, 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 pyk. No i pyk. Dobra, pięknie. Górę sobie podniesiemy. Jakby nie inaczej drzewo, czyli dom w kształcie dżunglowego drzewa. Będzie naprawdę funkcjonalne, będzie można tutaj w ogóle sadzić kakaowce. Nawet można teraz te kakaowce zacząć sadzić. Ale no cóż, w ogóle trzeba zrobić wejście na górę. Więc zrobimy sobie tak. Pyk, pyk. Robić to wejście na górę na razie. Dobra, na razie nie będę robić tego wejścia. Na razie to ja zakończę ten odcinek. To więcej nic ciekawego się tu nie wydarzyło. Jedyne to, że zdobyłem wełnę, nie dotykając w ogóle owcy. Pokazałem wam mniej więcej, kto tu mieszka, kto się z nim, kto się z kim bawi. Jak ja mam wideo setting na normalu, bardzo dobrze. Deszcz przestał padać. A więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Postaram się w następnych odcinkach prowadzić te odcinki z kimś, a nie sam, bo trochę tak głupio. I w ogóle coś zbudujemy może w następnym odcinku, albo coś zwiedzimy, albo kogoś zabijemy. A więc to już będzie koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie i zapraszam po więcej. Trzymajcie się. Cześć.